Cześć. Nowy materiał jeszcze, jak dzisiaj chyba będą dwa, ale teraz będziemy bardzo w temacie warsztatu, będziemy bardzo w temacie napraw. Chodzi tutaj o dwa fakapy, które zdarzyły mi się właściwie z rzędu w przypadku Insignii. I to jakby dla tych wszystkich, którzy prowadzą warsztaty i tam oglądacie mnie, bo się jakoś tam komunikujemy, każdy się chce dzielić wiedzą, informacjami, to od razu Wam opowiem pierwszy fuck up. Złożyliśmy klientowi silnik, no laser, tak? Skręcony, splanowany, wszystko porobione, super. Było to wszystko, no niestety, na dużym stresie, na szybkości, no bo klientów sporo, każdy dzwoni, żeby mu jak najszybciej zrobić auto. No pach, pach, sprawdzone, kręci się, wszystko jest ok. Odpalamy samochód, a on delikatnie dzwoni, coś tam cyka. Kurczę, długo stał, bo to rzeczywiście z pół roku stało auto. No podejrzenia były takie, że to jest problem związany z wtryskami. Oddaliśmy klientowi samochód, mówię, słuchaj, bo rzeczywiście tak czasem było, <clears throat> że wtryskiwacze na tyle głośno chodzą, że to jest nie do rozróżnienia, kurczę, z innymi dźwiękami, nie? No ale... No i on sobie pojechał, zrobił tam chyba 800 kilometrów. Dzwoni, mówi, słuchaj, ale to się nie zmienia, nie? Ten dźwięk jest i to cały czas jest ten dźwięk. Wtryski dobre, bo sprawdziliśmy. Sprawdziliśmy na innym komplecie. Taka sama sytuacja, też dzwoni. Kurczę, no nie, no to jest mechaniczna sprawa. Poprosiłem jeszcze swojego kolegę o to, żeby o konsultację. No mówi, no stary, no nie, no to jest, musi być coś mechanicznego. Słuchajcie, dwie rzeczy. Po pierwsze pośpiech. Ten silnik faktycznie się blokował, ale blokował się tak delikatnie, że jak mechanik robi szybko ruch ręką, przekręca blokiem, zresztą wałem, to po prostu tego nie zauważył pod łapą. Nie? Był ten moment zatrzymania był na tyle delikatny, że trzeba było to robić powoli. On sobie przekręcił, nie wyczuł tego na ręce. <clears throat> Okazało się co? Że nie tylko my jesteśmy tacy święci. Ktoś wcześniej też robił planowanie bloku, bo to jest sprawa druga. Teraz już Insignie naprawiane są dwukrotnie silniki. Naprawdę, to taka jest akcja.
I też był planowany blok. I okazało się, że po prostu tego materiału zabrane było za dużo. Zawory dotykały się delikatnie. Delikatnie. No wymieniliśmy klientowi silnik. Ten blok poszedł na... Coś tam się z nim zrobi, bo da się zrobić. Ale to było już tak na najgrubszej uszczelce, tak a propos, bo ktoś tam będzie może miał... Tak, na najgrubszej uszczelce. One dalej się tam delikatnie dotykały. I to jest kwestia pośpiechu na warsztacie i to jak klienci dzwonią, panie, bo pan obiecał i tak dalej. Takie fuck-upy. Potem strata czasu i tak dalej. No i sprawa następna, czyli tu już wiecie, że trzeba sprawdzać tą wysokość <laughs> i naprawdę być bardzo dokładnym i to nie śpieszyć się, bo to w przypadku napraw silników to jest, no to, bo to są koszty później. I drugi fuck up, pomyłka, czysta pomyłka. Chłopak, który montował silnik, w ogóle powiem Wam, jak to wyglądało. Zamontowany silnik, wszystko tam tego, ale kopci strasznie po prostu, no kopci tak z kolektora po prostu czarny dym, nie? No i szukamy EGR, klapki wirowe. Wyobrażacie sobie, jak ktoś tam się zna na tym, to wiecie, ile tam wyciągania tego kolektora tam jest z tyłu. I tak, no w ogóle jazda, nie? Wtryski, no cudne wianki. Koniec końców, no ja już po prostu byłem załamany, nie? No mówię, no nie wiem co jest. Pojechaliśmy z tym samochodem do drugiego mechanika, chłopak mówi, słuchaj stary, tam jest zatkany wydech, nie? Ja mówię, kurczę, co ma jedno z drugim, no ale może on prowadzi dłużej warsztat niż ja, próbujemy z tym wydechem. No nie, okazało się, że nie jest zatkany. No i potem po paru jeszcze telefonach, po znajomych, tutaj mój dobry tutaj kolega pomógł mi, bardzo dziękuję. Mówi, słuchaj stary, miałem u siebie taki fuck up, zrobiłem dokładnie to, co ty, wszystko powymieniałem. Podkładki pod wtryskiwacze, po prostu chłopaki przez pomyłkę zamontowali troszkę wyższe podkładki pod wtryski. No niestety ta mieszanka, ten cały wtrysk nie rozpylał tego paliwka tak jak należy i to paliwko się po prostu nie spalało. No, bo częściowo się spalało, część po prostu wylatywała w postaci takiego czarnego dymu. No i oczywiście sama ropa też stamtąd trochę tam pryskała, nie? Wymieniliśmy te podkładki, słuchajcie, zegarek. A nasz, dosłownie, no tam była, nie wiem jaka różnica, może pół milimetra na tej podkładce. Kosmos. A wyglądał identycznie, po prostu wziął sobie, aha, to są te, bo zawsze były w tym miejscu, także porządek taki, takie rzeczy, sytuacje, no zdarzyły mi się, teraz ja się z tego śmieję, ale uwierzcie mi, ile mi to natruło w ogóle życia, bo mam tutaj samochody, wracają, tam są klienci, którzy też czekają na naprawy, my nie wiemy, co z tym fantem zrobić, szukamy trochę po omacku.
Ale to nie jest tak, że to tylko u nas w warsztacie, bo wszystkie warsztaty mają jakieś tam sytuacje u siebie, też czegoś tam nie wiedzą. Dlatego ja nagrywam ten film, żebyście wiedzieli, jak wam zacznie taki samochód, taki silnik dymić w ten sposób, sprawdźcie najpierw te podkładki. Jeśli one mają odpowiednią grubość, tak jak powinny być, no to wtedy będziecie szukać gdzie indziej, ale te podkładki jest po prostu najłatwiej znaleźć, najłatwiej wymienić. No dla nas to była... Wow.